Santia i Gracjan, Besties.
Czy ktoś zamawiał two for you, to nasza szansa.
Ja pierdolę, kolejny numer na tym bicie, skurwi mnie zaraz głowę. Czy oni kurwa potrafią, stary, zrobić coś innego, co nie brzmi znowu tak samo jak kurwa... Ja pierdolę mać, kurwa mać.
Czy ktoś zamawiał two for you, to nasza szansa. Bo nie ma takich dwóch jak Chudy i Bas Astral. Nasza przyjaźń
Jak kto kurwa?
takich dwóch jak Chudy i Bas Astral.
A chudy kurwa, myślałem, że powiedział po angielsku Woody kurwa, że Woody kurwa debil. Przepraszam, yy, nie, nie chciałem.
Nasza przyjaźń większa jest od całego świata. Lubimy słodkie rzeczy i te słodkie hasła. To prawda, prawda, że jesteś moją besties. Na szary świat działasz jak kolorowe kredki. Jak potrzebuję wsparcia, to ty zawsze jesteś przy mnie. Niech ta przyjaźń nigdy nie przeminie. Mogę obrabować bank z moją bestii. Jest idealna, dziś wyleczę jej kompleksy.
Podbiję cały świat razem z moją bestii.
<laughs> Ja pierdolę. O kurwa mać, ja pierdolę!
Ale gówno Jezu, żygam tymi lepniaczkami.
Ja pierdolę!
Power up, power up, power up.
Ja pierdolę! Kurwa mać, co ja mam powiedzieć, stary? Co ja mam kurwa powiedzieć? <laughs> Nawet mają ekipowego mamona? Gdzie? O kurwa!
Dziś wyleczę jej kompleksy.
Podbiję cały świat razem z moją bestii. To przyjaźń więcej warta od wszystkich pieniędzy.
Mogę obrabować bank z moją bestii. Jest idealna, dziś wyleczę jej kompleksy.
Podbiję cały świat razem z moją bestii. To przyjaźń więcej warta od wszystkich
Mam pytanie, czy mój radar dobrze wskazuje, czy nie? W sensie, to jest oficjalnie, czy nie? Bo nie wiem. Bo nie chcę tutaj tak... A, tak? W sensie to jest oficjalnie... Okej.
pieniędzy.
Że w sensie, że jest szczęśliwy.
My tak jak J J i Sara i tak jak Eli i Lee. Cały czas na przypałach i wszędzie z moją
<laughs> Oficjalny gej! No i szanuję to.
bestii. Jeśli w podróż życia jechać, no to tylko z przyjacielem. Wolne chwile mamy jak te w filmach. Włączcie kamerę. Z moją bestii to prestiż, gdy wychodzę na miasto. Milion przygód czeka na nas, a ja czekam na to.
Ale gówno, aż poszedłem na kropę, pozdrawiam.
Każdego dnia moje serce zdobywasz prawdą. Nie mamy ograniczeń, bo jesteśmy zgraną bandą.
Mogę obrabować bank z moją bestii. Jest idealna, dziś wyleczę jej kompleksy.
A ja kurwa, kurwa, kurwa jestem zesty.
Podbiję
<laughs> Ja pierdolę, o co chodzi?
cały świat razem z moją bestii. To przyjaźń więcej warta od wszystkich pieniędzy.
<laughs>
Mogę obrabować bank z moją bestii. Jest idealna, dziś wyleczę jej kompleksy.
Podbiję cały świat razem z moją To przyjaźń więcej warta od wszystkich pieniędzy.
Mogę czytać cię jak ulubioną książkę.
Jak jesteśmy razem, czuję się swobodnie.
A zmienicie może kurwa ten ton?
Tobie
Czy całą nutę będziecie kurwa pierdolić to?
Przecież ten paluch brzmi jak łatwo gang, wszystko jest dla ludzi I M K S R C.
W całą nutę kurwa w taki sposób nawijam, a później kurwa coś mi się w głowie przestawia.
Alt równe X D D slash większe bez kitu weź se sprawdź I M K S R C. Alt równe okop.
Kurwa mać, no ileż można tą samą kurwa nutę melodyczną kurwa jebaną.
Kropka.
powiem wszystko, nawet złą historię.
Bo zaufać sobie to nie żaden problem.
Mogę obrabować bank z
Nie no i refren jeszcze ten sam, kurwa mać, rozkurwi mi głowę zaraz.
moją bestii. Jest idealna, dziś wyleczę jej
A, jestem zesty.
kompleksy.
Podbiję cały świat razem z moją bestii. To przyjaźń więcej warta od wszystkich pieniędzy.
Oglądałeś już wszystkie agendy wykorzystują youtuberów? Odioma O P D W.
Zajebiste. Szacun za to, wariacie. I wariatko. I ten Borys na wózku, <laughs> jak był refren, po prostu idealnie się wpasował. I ten Borys na wózku, jak był refren, po prostu idealnie się wpasował. Ja pierdolę. Ja pierdolę. Ja pierdolę. Ten pierdolony refren. Ten jebany kurwa refren. Dobra, yy... <clears throat> zobaczmy sobie.